Nie ma to jak poczytać sobie, gdy fani Harumi wyzywają się z fanami Akity. Jest to chyba największy konflikt, jaki istnieje w Ninjago. Nie ma większego konfliktu. Nawet ten, gdy ktoś mówi, że Ninjago skończyło się na 7. sezonie, też nie dorównuje temu konfliktowi. Jest to konflikt na cały fandom Ninjago i nawet osoby, które za bardzo się shipami nie interesują, to i tak w ten konflikt mniej więcej weszli. Bo nie ma co się oszukiwać, każdy woli albo Harumi, albo Akitę. Tylko to jest wina w sumie twórców, bo gdyby nie twórcy i kilka ich błędów, to tego konfliktu w ogóle by nie było. Zacznijmy może od Harumi, która to w 8. sezonie strasznie podlizywała się Lloydowi i to rzeczywiście było tak budowane jak pełnoprawny ship, a potem z tego wielka miłość. I ewidentnie widać było, jak Lloyd był zabujany. Problem pojawił się w momencie, kiedy to Harumi okazała się być zła. No i tam niby mówi, że ona tak naprawdę nic nie czuła i ginie pod zapadającym się budynkiem. Nadchodzą nowi twórcy Ninjago, wprowadzają postać Akity i robią to samo co z Harumi, czyli też Lloydowi się zaczyna Akita podobać. A Lloyd Akicie, no i na sam koniec Akita mówi, że kiedyś się jeszcze spotkają. No przynajmniej tak się da te jej słowa przetłumaczyć. No i przychodzi ostatni sezon pod skrzydłami tych twórców, czyli sezon 16. I co robią? Przywracają Harumi do żywych. Po czym okazuje się, że Lloyd dalej kocha Harumi, po czym okazuje się, że Harumi jednak coś do niego czuła, bo się dziwnie trochę zachowuje wobec Lloyda. I potem na sam koniec znowu to jest zbudowane jak jakiś ship. Twórcy Ninjago i ich dwubiegunowości. Właśnie przez tą dwubiegunowość ten konflikt powstał, bo gdyby w ogóle nie wprowadzili Akity, to by była tylko Harumi. A gdy już tak chcieli tą Akitę wprowadzić, to po co przywracali do żywych Harumi w 16 sezonie? To w ogóle nie powinno mieć miejsca, to w ogóle tak nie powinno wyglądać, bo jeśli chcą prowadzić już Akitę, to niech prowadzą Akitę, a jeśli chcą prowadzić Harumi, to niech nie wprowadzają Akity. To trochę wyglądało tak, jakby te sezony były kompletnie spontanicznie tworzone. Dzięki poprzednim twórcom Ninjago dostaliśmy konflikt, który trwa do dzisiaj i który chyba prędko się nie skończy. Dajcie znać w komentarzu, który team jesteście, Team Akita czy Team Harumi. Ja się żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!